A ja bardzo gorąco witam, moi drodzy mali zawodnicy, witam Was, witam Waszych opiekunów na naszym obiekcie w imieniu zarządu Klubu Sportowego Start Wola Mielecka na turnieju piłki nożnej Nasze Małe Euro 2012. Witam tutaj rocznik 2003 i 2005 z rocznika 2003. Dzisiaj w turnieju będą brały udział drużyny ziomków pierwszych Rzeszów, ziomków drugich Rzeszów, Mosiru Mielec i Startu Wola Mielecka. W roczniku 2005 udział dzisiaj będą brały drużyny Ziomków Rzeszów, Mosiru pierwszego Mielec, Mosiru drugiego Mielec i Startu Woli Mieleckiej. Moi drodzy, dzisiaj będziemy te zawody przeprowadzać w ten sposób, że rocznik 2003 będzie rozgrywał swoje mecze 2 razy 14 minut, a rocznik 2005 2 razy 12. Młodsi będą grali na tym obiekcie, bo jest troszkę mniejsze to boisko, a starsi wasi koledzy z tyłu za mną, tamto boisko jest troszkę większe, są starsi, będą mogli się bardziej wybiegać. Rzuty z autu wykonywać będziemy z nogi. Myślę, że wszystko ja będzie resztę na bieżąco korygowane. Także myślę, moi drodzy, że możemy zaczynać nasz dzisiejszy turniej. Moi drodzy, harmonogram dzisiejszych zawodów każda z drużyn dostała. Jest również wywieszony na oknie koło wejścia do naszego budynku. I jako pierwszy mecz z rocznika 2003 będzie to mecz pomiędzy drużyną gospodarzy, drużyną Startu Wola Mielecka i drużyną Ziomków 1 Rzeszów. A równolegle w roczniku 2005 mecz pomiędzy Startem Wola Mielecka a Mosirem drugim Mielec. A więc rocznik 2005, drużynę Startu i drużynę Mosiru zapraszam tutaj po mojej lewej stronie, a drużynę Startu i Ziomków pierwszych z rocznika 2003 zapraszam na tamto boisko.
A ja, drodzy Państwo, chciałem bardzo gorąco powitać radnego Sejmiku Wojewódzkiego, pana Fryderyka Kapinosa, dzięki pomocy którego ten turniej dzisiaj się odbywa. To pan Fryderyk pomógł nam zorganizować nagrody na ten dzisiejszy turniej. Mam nadzieję, że to właśnie dzięki panu Fryderykowi jeszcze nie jedną taką imprezę zrobimy. A ja zapraszam tutaj do nas pana Fryderyka Kapinosa i pana Zenona Skibę, pana Fryderyka jako radnego Sejmiku Wojewódzkiego, który pomógł nam dzisiaj w organizacji tego turnieju. I witamy też i zapraszamy pana Zenona Skibę, przewodniczącego Rady Gminy Mielec. Mam nadzieję, że pan Zenek pomoże nam następną taką imprezę też zorganizować na naszym obiekcie. Panie Zenku, widać, że tutaj się coś dzieje.
Bardzo chętnie postaram się wspomóc następną imprezę, zwłaszcza widząc tak wspaniałe panie, które tak dopingują swoje kochane dzieci.
A więc pana Zenka trzymamy za słowo, pan Fryderyk na pewno nam pomoże, pomógł nam teraz, to na pewno następnym razem nam też pomoże.
Jak patrzyłem, jak pięknie graliście, naprawdę, tak żeście walczyli wspaniale, także bardzo wam gratuluję. Wszyscy jesteście dzisiaj zwycięzcami, ktoś musiał wygrać, ale wszyscy jesteście zwycięzcami. Gratuluję rodzicom, gratuluję mamom, tatom, którzy tak tutaj mocno trzymali kciuki. Gratuluję prezesowi Zbyszkowi, Mariuszowi Kawalcowi, no i panu przewodniczącemu. Wszystkiego dobrego.
Ja również przyłączam się do życzeń i podziękowań dla panów organizatorów dzisiejszego turnieju, panu prezesowi Startu Wola Mielecka, Zbyszkowi Opieli, panu Robertowi Skowronowi oraz tutaj duszy towarzystwu Mariuszowi Kawalcowi. Dziękuję bardzo.
Jeszcze panu Robertowi nie podziękowałem, pogratulowałem.
Ja to jestem taką tylko duszą towarzystwa od mikrofonu, ale moi drodzy, ja przede wszystkim dziękuję wszystkim członkom zarządu Startu, bo naprawdę oni wiele czasu poświęcili i na ten turniej, i na to, żeby w ogóle tutaj w naszym klubie się coś działo. Też tutaj dokłada się do tego, dokłada swoją cegiełkę, aby coś się działo, aby mamy mogły się cieszyć. I dziękujemy mamom! Bo jak widać, mamy tutaj liczniej nas zaszczyciły jak tatusiowie, co nas mężczyzn cieszy. No i chyba możemy przejść do konkretów. Wola Mielecka, zapraszamy!
Panie Fryderyku, zapraszamy do wręczania nagród.
Ładnie te jak oni stoją. Jeden za drugim. Pomarańczowy w jednym rzędzie, żółty w drugim. Ale tak, ty jesteś kapitan. No i jeden za drugim, no.
Jan Kołodziej i prezes Smoczanki, pan Stanisław Miłoś. Miejsce drugie w roczniku 2003 zajęła drużyna Ziomków Rzeszów. I miejsce pierwsze, number one w roczniku 2003 jest drużyna Ziomków 1. Zapraszamy kapitana. Proszę, jaki duży puchar za małych, wzrostem wielkich duchem zawodników z Ziomków Rzeszów. Moi drodzy, teraz przechodzimy do rocznika 2005. Czwarte miejsce w roczniku 2005 zajęła drużyna Mosiru Mielec, druga drużyna Mosiru Stali Mielec, druga drużyna Mosiru Mielec. Drużyna pomarańczowa.
6, 6. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Miejsce trzecie w turnieju w roczniku 2005 zajęła drużyna Mosiru 1 Mielec. W drużynie Mosiru jest jedna rodzynka. Brawa dla dziewczynki.
Moja krew!
I moi drodzy, miejsce drugie w dzisiejszym turnieju w roczniku 2005 zajęła drużyna Ziomki Rzeszów.
Słuchaj, stój!
I moi kochani, moi drodzy, miejsce numer 1, drużyna number one dzisiejszego turnieju w rocznika 2005. Drużyna Startu Wola Mielecka. Puchar na ręce Kuby Steca.
Kuba, Kuba, Kuba! Ale
Chłopcy, stańcie do zdjęcia, pani wam zrobi piękne, pamiątkowe zdjęcie. Teraz, moi drodzy, przejdziemy do nagród indywidualnych.
A więc, moi drodzy, dla najlepszego bramkarza w roczniku 2003, którym został Jakub Koptyra. Dla najlepszego zawodnika turnieju rocznika 2003, którym jest Mateusz Rojowski. Dla najlepszego strzelca rocznika 2003, którym jest Maciej Makarski. W roczniku 2005 mamy dwóch najlepszych strzelców ex aequo. Pierwszym z nich jest Jakub Stec, a drugim Kacper Cyganowski. Teraz nagroda dla najlepszego zawodnika rocznika 2005, którym jest Paweł Lewandowski.
Widzisz, Dawid nie docenia swojego brata. Małpa będzie miał ci kopać w domu. Uciekł, wstydzi się.
Teraz jeszcze nagroda na koniec dla najlepszego bramkarza rocznika 2005, którym jest Kacper Miąsik. I moi drodzy, teraz jeszcze specjalny upominek, wyróżnienie dla naszej rodzynki, czyli dla koleżanki, która jako jedyna reprezentuje w tym sporcie dzisiaj płeć żeńską. Wiktoria Chojnacka.
I wiek się zgadza.
Teraz, moi drodzy, nagrody dla każdego zawodnika z poszczególnych, dla najlepszego zawodnika z poszczególnej drużyny, których wytypowali wasi trenerzy. Klub z Wola Mielecka, Słomba Rafał.
Woli z 2005 chyba pewnie, albo Paweł.
Ziomki 2 Rzeszów, Oskar Gabroński.
Oliwier! Oliwier!
Mosir Mielec, Dominik Chojnacki. Ziomki pierwsze Rzeszów, Kędzierski Maksym.
Widzisz, ten nie ma ten.
Teraz wyróżnienia dla zawodników z rocznika 2005. Mosir druga Mielec, Mosir drugi Mielec, Małek Aleksander. Z drużyny Ziomków Jaromir Sowa. Mosir 1 Mielec, Oliwier Kołacz. I w drużynie Startu najlepszym zawodnikiem został Mroczka Bartosz.
Ale w drużynie.
Teraz zapraszam wszystkich trenerów na środek. Zapraszam pana Bogdana Mokrzyckiego, pana Miąsika Rafała, pana Pawlika Dawida i pana Jacka Cyganowskiego.
Te korki też nie chodzą. Nie muszę dać. Chyba, że mi się tyle oda.
Teraz trenerzy odbiorą nagrody za wkład, za pracę, za swój poświęcony czas. Rodzice za to mają doskonale szlifowane pociechy.
Jeszcze teraz wszyscy zawodnicy dostaną książki. Każdy z zawodników jeszcze indywidualną nagrodę dla siebie. Będzie mógł coś poczytać, pooglądać.
Proszę. Proszę. Proszę bardzo.
Zapraszamy tutaj do nas sędziów. Zapraszamy sędziów. Chcemy też im podziękować za dzisiejszą pracę, za poświęcony czas. Idą dwa Rafały, jeden duży, drugi mały. Dziękujemy wam, koledzy, za to, że chcieliście dzisiaj poświęcić swój czas dla nas i dla tych najmłodszych tutaj. To, moi drodzy, jeszcze ktoś z gości chce coś powiedzieć, to chętnie odstąpię mikrofon. Moi drodzy, to w imieniu Klubu Sportowego Start Wola Mielecka chciałem wam bardzo podziękować za dzisiejszy turniej. Mam nadzieję, że podobało wam się. Duch walki was jest duży. Dziękuję rodzicom za to, że chcą was tutaj przywozić, poświęcają swój czas i inwestują w wasz rozwój. Dziękuję wszystkim, do usłyszenia i do zobaczenia na kolejnej imprezie. Jeszcze mam nadzieję, że w tym roku.